Na karcie społeczności właśnie dałem wam ten zadanie, żebyście właśnie ustalili, jaką misję mam zrobić i dzisiaj zobaczycie, jak w pełnej wersji polecę sobie na Marsa. Właśnie tutaj sobie ustawiłem dużo, tak że part clipping też zrobiłem, jak widzicie. No i jak coś, to widzimy się na kartach społeczności, bo tam wam piszę o swoim codziennym życiu i o tym, co robię, nie? Także widzimy się też na karcie społeczności, a ja wracam do was za chwilę. Oczywiście zaczynamy, więc widzimy się na orbicie, jak ja będę leciał na Marsa. Oczywiście jak coś, to robię to w pełnej wersji, także jak coś, to wiecie. No nic, widzimy się na orbicie, jak dolecę tam. O. I widzimy się za chwilę. O. Lecimy do Marsa. No i wpieprzyliśmy mu się w atmosferę, no i... Ach. Super. Dobra, spróbuję czegoś innego. Dobra, ulepszyłem rakietę i widzimy się na orbicie. Pomimo mojego wysiłku i tak się pewnie nie uda.
A te liście to przez to chyba, że
Dobra, mam inny pomysł. Wystrzelę tego fuel tanka. Tylko ja muszę coś przyszykować jeszcze. Owiekę, jak się domyślacie. I mieliście rację, bo ja muszę owiekę tutaj stworzyć. O. No i praktycznie możemy startować, no nie? Zaczynamy. Zaczynamy. Let's go! Udało się pomyślnie zadokować.
Tutaj też destroy. Oraz oczywiście tutaj będziemy sobie czekać, aż będziemy mogli sobie polecieć na Marsa. No i lecimy. Widzimy się na Marsie. Ostatecznie udało się, ale zabrakło paliwa jeszcze tutaj. Ech, szkoda gadać. Więc jeśli się udało, to się nie udało i dupa. Co mogę powiedzieć? No wylądowano, ale co? Nie wrócimy przecież. Więc uznajmy to sobie jako pierwszy statek bazy na Marsie. A tutaj próbnik marsjański. Więc no, zbuduj nową rakietę. I to tyle. Pa!